Witajcie kochani, witaj. Joanna Radwan, Wielkie Tak. Zapraszam Cię do takiego krótkiego momentu uważności, do takiego zatrzymania się ze mną na chwilę. Tak zwany trening umysłu. Usiądź sobie wygodnie tam, gdzie jesteś teraz, tam, gdzie Cię zatrzymało. Jeśli teraz nie możesz zatrzymać się na chwilę, odsłuchaj to wideo, kiedy będziesz miał taką sposobność, żeby znaleźć dla siebie chwilę spokoju, chwilę ciszy. I poddaj się prowadzeniu temu momentowi, poddaj się mojemu głosowi. Poddaj się tej energii, która teraz przepływa. Jesteśmy cały czas w przepływie, cały czas. Jesteś w przepływie życia. Jednak dopiero kiedy damy sobie taką chwilę prawdziwego zatrzymania, kiedy aktywność umysłu zwolni, wtedy mamy szansę poczuć ten przepływ w sobie. Może być tak, że ten moment teraz, kiedy zapraszam Cię do tego spokoju, może wydawać się niewygodny. Może czujesz wielki opór. Może Ci się po prostu nie chce. To wszystko jest w porządku. Do czego ja Cię teraz zapraszam, jest akceptacja tych wszystkich stanów, jakich doświadczasz. Być może nigdy nie pozwoliłeś lub nie pozwoliłaś sobie na to wcześniej, żeby przyjąć wszystko, co teraz pojawia się w Tobie. Obserwuj swój naturalny oddech. Nie wydłużaj go, nie skracaj, po prostu obserwuj swój oddech. I obserwuj swoje myśli, obserwuj swoje stany, obserwuj swoje emocje.
Dostajesz teraz taki moment, możliwość szczerego wglądu w istotę siebie. Taki moment, w którym możesz po prostu siebie poczuć. Kiedy wszystkie myśli, emocje, rzeczy do zrobienia przestają mieć jakiekolwiek znaczenie. I narzędziem do spotkania się ze sobą w tym miejscu jest właśnie Twój naturalny oddech. Być może umysł oczekuje jakichś cudownych doznań w tym momencie. Być może Twój umysł chce coś osiągnąć. I obserwuj te wszystkie jego wycieczki. Obserwuj te wszystkie oczekiwania, które się wytwarzają. Świadomie, w ugruntowaniu, w swoim ciele. Bądź teraz ze mną. I z tego poziomu obserwuj to, co się dzieje. Oczekiwania, rozczarowania, pomysły, idee. Twoje ciało może czuć się teraz może bardziej naenergetyzowane. Tak naprawdę nic nie dzieje się nowego. Nasze ciało nieustannie żyje. Jest w przepływie energii. Ale kiedy zatrzymamy się na chwilę, zaczynamy doświadczać tej energii. Zaczynamy doświadczać różnych stanów w ciele, czy to gorąco, czy zimno, dreszcze, spocone dłonie, stopy, bicie serca.
To się dzieje nieustannie w naszym ciele. Pracuje w nas nieustannie energia. A moment zatrzymania, kiedy obserwujesz ten cud, jest momentem niezwykłym. Kiedy przyglądasz się sobie, kiedy obserwujesz siebie, kiedy obserwujesz swoje doświadczenie. To, do czego teraz się budzisz, to perspektywa obserwatora. W miarę jak mój głos cię prowadzi, twój umysł z zaciekawieniem coraz bardziej poddaje się temu. Twój oddech się uspokaja i po prostu obserwujesz te zmieniające się stany. Obserwujesz nieustannie tą grę myśli, uczuć, emocji, wydarzeń, historii. Bez nazywania, bez oceniania, bez kontrolowania rzeczywistości. Mamy czasem takie wrażenie, że kontrolujemy naszą rzeczywistość. Myślimy, że to my stwarzamy te okoliczności. Jednak kiedy teraz tak zatrzymujesz się ze mną, możesz poczuć, że życie po prostu dzieje się. Że ten moment, kiedy Twoja aktywność zatrzymuje się, wcale nie sprawia, że nagle cały świat się zatrzymał. Stawia cię w takiej roli, kiedy obserwujesz ten taniec wszystkiego wokół ciebie. Kiedy jesteś w sobie, w ciele, w oddechu i patrzysz, że życie po prostu się dzieje nieustannie dla ciebie, wokół ciebie, poprzez ciebie.
I owszem, są tu pewne zadania do wykonywania. Są tu pewne działania, które potrzebujemy podjąć, żeby zrealizować siebie. Jednak kiedy ten chaos myśli zostaje tak zauważony, tak zobaczony, wtedy nagle robi się w tobie więcej miejsca na radość z tego, co robisz. Wtedy nagle ten spokój zaczyna wypełniać ciebie tak naturalnie. Niezależnie od tego, gdzie prowadzi cię każda następna chwila, ty zawsze jesteś i zawsze będziesz. Więc zaglądaj do tego miejsca. Korzystaj z tego nagrania, kiedy tylko czujesz, że myśli piętrzą się wokół ciebie, kiedy tylko czujesz, jak świat i wszystko wokół cię rozprasza. Zaglądaj tam. Zaglądaj do swojego serca i z tego miejsca zobacz, spójrz i po prostu bądź. Po prostu się rozluźnij. Nie czekaj na nic. Żyj z chwili na chwilę, w coraz większym poddaniu, w coraz większym zaufaniu. Tak jak prowadzi cię twoja własna ścieżka. Niech dzieje się najpiękniej dla ciebie. Zanurz się jeszcze w kilka swoich naturalnych, spokojnych oddechów. Niech dzieje się, niech świat mówi do ciebie. Niech opowiada swoje historie.
A ty uśmiechaj się delikatnie do tego i przyglądaj się. Wybieraj z tego wszystko to, co rezonuje z tobą na ten moment. A jak już wybierzesz, to nie oceniaj siebie za te wybory, ale przyjmij je. Przyjmij siebie w swoich własnych decyzjach. Bo każda decyzja jest słuszna i właściwa, a twoją mocą jest trwanie przy niej. Rozluźnij teraz ciało. Być może pojawiły się jakieś napięcia w ciele. Może coś się pokazało, coś nowego się pojawiło. Nie oceniaj swoich stanów. Wszystko jest w porządku. Jakiekolwiek idee masz na siebie, zostaw je teraz na boku. I po prostu bądź dla siebie. Bądź dla siebie dobry. Bądź dla siebie dobra. Niech dzieje się najpiękniej dla ciebie. Do zobaczenia znowu.